Chciałem powiedzieć o dużym zaangażowaniu pracowników, którzy w tą akcję, szlachetną akcję się włączyli. Efekty mamy. Chcę powiedzieć, że w, efekty są wyższe niż były oczekiwania dzieci, czy już można powiedzieć młodzieży, czy nawet osób dorosłych. Włączyli się tutaj pracownicy, wszyscy pracownicy oddziału w Biłgoraju, jak również taki swój udział wymierny ma inspektorat w Zamościu. Także to, to było, no spotkało się z dużym takim zainteresowaniem. Jest to bardzo szlachetne i takie bardzo ludzkie. Zresztą to ściska w sercu, jak się słyszy o dzieciach, które rzeczywiście mają taką trudną sytuację, nie mają rodzin. No tutaj większość jest kobiet, a więc też rozumie te sprawy jako matki. Także nie było problemu z, z, z pozyskaniem, ze zbiórką tych środków dla tych dzieci na ten naprawdę szlachetny i, no i wzniosły cel. Są to prezenty, które one, dzieci, oczekiwały i plus jeszcze więcej, tak jak mówię, w dane, jakby w tej tonacji swoich zapotrzebowań, swoich marzeń dzieci, także jeszcze zwiększyliśmy to. I ja również serdecznie chcę przy tej okazji podziękować wszystkim pracownikom, którzy się w to zaangażowali, w tą całą zbiórkę, w ogóle w zakup tego. Także jest to dla nas też taki zaszczyt i jednocześnie takie spełnienie, że coś robimy dla drugiego człowieka, prawda? I tutaj w tym względzie dla, dla, dla ludzi, dla, dla właśnie dla tych osób, które rzeczywiście najbardziej tejże pomocy potrzebują.
W imieniu dzieci bardzo serdecznie dziękujemy za okazany dar serca i życzymy wesołych świąt. Dla wszystkich Państwa wszystkiego dobrego.
Dziękujemy serdecznie, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dzień dobry, witajcie kochani. W imieniu wszystkich ludzi o dobrych sercach chcę przekazać te oto tutaj prezenty dla dzieci z Domu Dziecka w Zwierzyńcu. Odzew y, wszystkich ludzi przerósł nasze najśmielsze oczekiwania. Są prezenty dla małych, są prezenty dla dużych. Naprawdę jesteśmy zaskoczeni tym, jak w tych ciężkich czasach ludzie chcą się podzielić y, tym dobrem z potrzebującymi. Naprawdę wielkie brawa dla nich. To wszystko dla dzieci z Domu Dziecka w Zwierzyńcu.